Ilość planowana tej energetyki atomowej to jest około 6 gigawatów zainstalowanych. W tej chwili zainstalowana łączna moc w Polsce to jest około 40. Energetyki wiatrowej na morzu ma być około 6, 10, w niektórych planach 20, plus energetyka odnawialna na lądzie. Czyli w momencie, gdy wycinamy praktycznie cały węgiel z produkcji energii elektrycznej i być może ciepła, plus ograniczamy ilość gazu, te dwa źródła mogą ze sobą faktycznie funkcjonować. To, co jest istotne, to jest to, żeby sieć przesyłowo-dystrybucyjna, czyli ta sieć, którą dostarczamy ten prąd z miejsca produkcji do miejsca konsumpcji, żeby była na tyle rozwinięta, żeby to się dało zrobić. W tej chwili może z tym być faktycznie problem, dlatego że te planowane pierwsze elektrownie atomowe, nie licząc tych planów w Bełchatowie, ale te, które mają być w okolicach Żarnowca, to są dokładnie w tym miejscu, gdzie na ląd mają wychodzić kable, którymi będzie dostarczana energia elektryczna z farm offshore, z części farm offshore. Czyli tutaj, jeżeli duża moc z dwóch źródeł w jednym miejscu wychodzi, ta sieć musi być dość mocno tam rozbudowana. A problem tej lokalizacji jest taki, że tam nie ma wystarczająco przemysłu, który by tą ilość skonsumował. Więc być może te pierwsze elektrownie będą w innych miejscach. Także to, co chcę powiedzieć, konieczne jest dostosowanie pracy sieci, funkcjonowania, rozbudowy sieci do tego, żeby to wszystko ze sobą mogło funkcjonować. Druga rzecz, to na co też zwróciła uwagę Komisja Europejska w tych planach, w tej strategii offshore, że koniecznie jest budowanie pewnego rodzaju stabilnych centrów, nazwało to hubów, czy przy strategii offshore, czyli tej energetyki na morzu, brała pod uwagę morze, żeby na ląd był wyprowadzany stabilny prąd, tak? Czyli żeby na morzu koncentrować te wszystkie technologie offshore, fotowoltaikę, być może produkcję wodoru też, po to, żeby dostarczać do systemu na ląd kablem taką ilość, jaka jest potrzebna, a nie taką ilość, jaką się w danej chwili wyprodukowało i przenosić na cały system elektroenergetyczny, na operatorów tego systemu całe ryzyko zbilansowania tego, zapewnienia pewnego bezpieczeństwa, stabilności sieci w czasie.